Niedziela Palmowa, diecezjalne święto młodych w Rzeszowie i w Ustrzykach Dolnych. Efekt nowej ustawy. Z Podkarpacia znikają salony z nielegalnymi automatami do hazardu. Pierwsza taka wieś w regionie, Bieszczadzka Polana, ma ratujący życie defibrylator. Różne dystanse, jeden cel, rekordowe uliczne bieganie w Rzeszowie. Marta Januszewska, dobry wieczór, zapraszam na aktualności. Dziś Niedziela Palmowa, która rozpoczyna Wielki Tydzień. To również szczególny dzień dla młodych, którzy przeżywają ustanowiony przez świętego Jana Pawła drugiego Światowy Dzień Młodzieży. W tym roku po raz trzydziesty drugi. Ci z diecezji rzeszowskiej rozpoczęli świętowanie od uroczystego przemarszu z palmami do rzeszowskiej katedry, a młodzi z archidiecezji przemyskiej w Ustrzykach Dolnych uczestniczyli w misterium przypominającym wjazd Jezusa do Jerozolimy.
Młodzi z katolickich stowarzyszeń, ruchów i kół przyszli do Parku Papieskiego pod Rzeszowską Katedrą, by kolorowymi palmami powitać Chrystusa na pamiątkę jego uroczystego wjazdu do Jerozolimy.
To jest dzień bardzo radosny tak naprawdę. Z jednej strony męka Pana Jezusa, ale z drugiej strony już wyznanie, że Jezus jest Panem na tydzień przed Jego zmartwychwstaniem.
Do takiego świętowania młodzież przygotowywała się od kilku tygodni. Zrobienie kilkumetrowych palm to trudne zadanie. Tu nie wystarczą chęci i pomysły, trzeba jeszcze wielu rąk do pracy.
Robiliśmy tą palmę wspólnie przez ostatnie dwa tygodnie.
To była bardzo duża radość, wspólnota, dziesięć osób mniej więcej nad nią pracowało.
Tu wszyscy się zmobilizowaliśmy i codziennie byliśmy gotowi przyjść i po prostu y, tworzyć tą palmę, kręcić te kwiatki.
Jest biało-czerwona, ponieważ to są barwy polskie.
Ten wyjątkowy dzień w Kościele katolickim rozpoczyna Wielki Tydzień. W barwnej procesji do katedry rzeszowskiej młodzież niosła w rękach między innymi gałązki prawdziwych palm, a dziewczęta przystroiły głowy w wianki z kwiatów.
Jest to trzydziesty drugi Światowy Dzień Młodzieży. W tym roku odbywa się pod hasłem Wielkie rzeczy uczynimy Wszechmocny. Jest to temat, który podpowiada papież Franciszek w swoim orędziu.
To właśnie do niego nawiązywał dziś biskup rzeszowski. Za słowami papieża prosił, by młodzież za przewodniczkę na Światowe Dni Młodzieży, które odbędą się w Panamie, obrała Matkę Jezusa, odważną i silną, która była z synem do końca w jego ostatniej drodze. Biskup zachęcał też, by młodzież codziennie powtarzała za Maryją hymn Magnificat.
Po to, by wraz z Nim i z pomocą Matki Najświętszej uczyć się wspominania przeszłości, odwagi na dziś i nadziei na przyszłość. I pamiętajmy, Nie ma świętego bez przeszłości i nie ma grzesznika bez przyszłości.
Znakiem zawiązanej dziś wspólnoty był między innymi chleb. Po mszy młodzież dzieliła się nim i wspólnie bawiła na koncercie Raduje się duch. Tłumy młodzieży z archidiecezji przemyskiej Niedzielę Palmową świętowały w Ustrzykach Dolnych. Uroczysty korowód przeszedł ulicami miasta. Arcybiskup Adam Szal w homilii nawiązywał do dzisiejszej Ewangelii Świętego Mateusza, opisującej ostatnie chwile życia Jezusa.
Trzeba popatrzeć na Szymona z Cyreny, który przymuszony do niesienia krzyża, ale przecież był bliski Chrystusa. Jak mówi tradycja, rzeczywiście stał się kimś bardzo bliskim Chrystusowi. Trzeba popatrzeć na Józefa z Arymatei, który w obliczu, po ludzku sądząc, totalnej klęski Chrystusa miał odwagę przyjść, poprosić o Jego ciało, pochować w swoim grobie.
Młodzież z archidiecezji przemyskiej wraz z mieszkańcami Ustrzyk i gośćmi wzięła udział w misterium przypominającym wjazd Jezusa do Jerozolimy. Było też poświęcenie palm i koncert.
Są pierwsze efekty nowej ustawy hazardowej. W Polsce swoich usług nie oferują już duże zagraniczne zakłady buchmacherskie. Z rynku znikają też organizatorzy gier na nielegalnych, jednorękich bandytach. Urząd Celno-Skarbowy w Przemyślu właśnie zakończył kontrolę czterystu dwunastu punktów, w których wcześniej organizowane były takie gry. Okazało się, że zniknęły z rynku. Nowa ustawa to sposób na zmniejszenie tragicznych skutków uzależnienia od hazardu. Wprowadza bardzo wysokie kary, na przykład dla właścicieli lokali, w których są nielegalne automaty.
Ulica Grunwaldzka w Przemyślu, między innymi tu w jednej z kamienic organizowane były gry na takich nielegalnych automatach. Ich właściciel, podobnie jak czterystu innych na Podkarpaciu, zawiesił działalność.
Jeszcze przed opublikowaniem przepisów zmienionych dwudziestu największych operatorów bukmacherów wycofało, zgłosiło akces wycofania się z rynku polskiego. Również prowadzimy zintensyfikowane kontrole czynności sprawdzające w punktach, które dotychczas działały w sposób nielegalny, gdzie znajdowały się automaty. I na przestrzeni ostatniego tygodnia stwierdzamy, że praktycznie w ilości dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć ci nielegalni organizatorzy wycofali automaty z naszego rynku.
Nowa ustawa całkowicie zmienia dotychczasowy rynek gier.
Poza kasynami gry na automatach mogą być organizowane tylko i wyłącznie przez jednoosobową spółkę Skarbu Państwa, która wykonuje monopol państwa w tym zakresie. W takich salonach może być umiejscowionych od trzech do pięćdziesięciu sztuk automatów.
Są również wskazane pewne ograniczenia lokalizacyjne, czyli musi być zachowana minimalność, minimalna odległość od szkół czy od kościołów.
Kasyna muszą też opracować zasady odpowiedzialnej gry i nie dopuszczać do niej nieletnich. Gracz ma wskazać, jakie pieniądze przeznacza na grę. Niemożliwe będzie jej kontynuowanie, kiedy się skończą. W magazynach Urzędu Celno-Skarbowego w Przemyślu jest ponad tysiąc dwieście nielegalnych automatów zatrzymanych tylko w ubiegłym roku. Kiedyś kara za urządzanie na nich gier wynosiła dwanaście tysięcy złotych. Teraz to aż sto tysięcy. Taką kwotę zgodnie z nowymi przepisami zapłaci też właściciel lokalu, w którym się pojawią, a jeszcze wyższą pośrednicy usług internetowych.
Jeżeli nie podporządkują się rygorom ustawy, czyli od pierwszego lipca, bo tutaj jest przesunięcie terminu, nie zablokują stron internetowych z dostępem do podmiotów, które nielegalnie będą urządzać gry, kara wynosi dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Wszystko to ma służyć zmniejszeniu liczby uzależnionych od hazardu. W ostatnich latach wzrosła ona czterokrotnie. Przy takich automatach ludzie tracili majątki, a uzależnienie powodowało rodzinne dramaty.
Gry na, na tych urządzeniach są to gry o charakterze losowym, niezręcznościowym. I co to oznacza dla gracza? To, że podchodząc do tego urządzenia, wrzucając do niego ogromne pieniądze, tak naprawdę gracz nie ma wpływu na wygrane, które uzyskuje. Są to wygrane losowe i tak naprawdę te urządzenia są tak zaprogramowane, aby wyciągnąć od grających pieniądze.
W ubiegłym roku specjaliści z Izby Celnej w Przemyślu przebadali ponad tysiąc takich automatów. W każdym przypadku okazywało się, że mimo zapewnień właścicieli zręczność nie miała żadnego wpływu na wygraną.
Polana w Bieszczadach to od dziś wieś z sercem. W tej małej miejscowości na budynku Ochotniczej Straży Pożarnej zainstalowano właśnie defibrylator. To część projektu Fundacji Ratujmy Życie, która pokazała także dziś wszystkim chętnym, jak udzielić pierwszej pomocy osobie nieprzytomnej i jak użyć do tego defibrylatora. Urządzenie do reanimacji kupili sami mieszkańcy ze wsparciem gminy i nadleśnictwa w Lutowiskach.
Polana ma niespełna trzystu mieszkańców, ale w sezonie turystycznym ta liczba zwiększa się nawet dwukrotnie. Nad bezpieczeństwem czuwają tu głównie strażacy ochotnicy. I to oni uznali, że taki dostępny dla każdego defibrylator może się tu bardzo przydać. Zorganizowali zbiórkę, którą wsparli i mieszkańcy, i turyści.
Zbiórka trwała dwa lata. Były dwa koncerty organizowane. Tu dla Was gramy przyjaciele. I zebraliśmy wtedy łącznie z dwóch koncertów siedem tysięcy złotych.
To był dobry początek, a pomysł bardzo się spodobał, tym bardziej, że miejscowość położona jest z dala od głównych dróg i dojazd karetki pogotowia nie tylko zimą bywa trudny.
Nie jest najgorzej, ale mówię, no jest dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilometrów, zależy skąd jedzie, prawda?
Mówię, czy to nawet jak jest śmigłowiec z L P R-u, to też jest chwila, mówię, to jest paręnaście minut zawsze, to jest niewyjęte, że tak powiem.
A w kryzysowych sytuacjach liczy się każda minuta.
Przypadków w Polsce jest około czterdziestu tysięcy rocznie nagłego zatrzymania krążenia. Yy, udaje uratować się około pięć procent. Przy użyciu defibrylatora prawdopodobieństwo przeżycia wzrasta z pięciu do siedemdziesięciu, także to jest bardzo, bardzo duża zmiana.
Właśnie dlatego w lokalną inicjatywę włączyła się Fundacja Ratujmy Życie. To dzięki tej współpracy Polana jest pierwszą wsią na Podkarpaciu z ogólnodostępnym defibrylatorem A E D.
Oby się nie przydał w życiu, bo to różnie było, ale jeżeli nawet tak, to, to jest bardzo przydatne. I cieszymy się, że takie coś mamy w naszej takiej małej miejscowości, gdzie często też mamy różne wypadki i czasami to może życie uratować o wiele szybciej.
Mieszkańcy Polany mogli dziś sprawdzić, jak działa defibrylator, ale też przejść szkolenie z prowadzenia całej akcji reanimacyjnej, niezbędnej w przypadku zatrzymania krążenia.
Wklejamy elektrodę i umieszczamy w tym czasie, kiedy pan masuje na naszym poszkodowanym.
Pudełka białą elektrodę. Przyklej elektrodę dokładnie tak, jak pokazano na rysunku.
Gdzie to? Tutaj.
Pewnie najtrudniejsze w tym wszystkim byłoby, żeby zachować zimną krew, żeby nie dać ponieść się panice, no żeby się skoncentrować tylko na tym, co, co, co mówi defibrylator.
Bo sama obsługa urządzenia nie jest trudna.
Nawet osoba bez przeszkolenia może go użyć, bo wystarczy go włączyć i defibrylator będzie po kolei podawał komendy, które należy wykonać.
To pierwsza wieś z sercem na Podkarpaciu. Ale takich ogólnie dostępnych defibrylatorów jest coraz więcej. Urządzenia kupują duże firmy, instytucje i sklepy, ale też samorządy. Na przykład w Rzeszowie w ramach programu Bezpieczne Miasto przybyło ich pięć.
Ponad dwieście pięćdziesięciu studentów z całej Polski wzięło udział w zakończonej dziś w Rzeszowie konferencji Młoda Elektroradiologia. Słuchali wykładów specjalistów w tej dziedzinie, lekarzy radiologów i radioterapeutów, ale też prezentowali własne prace naukowe. Gospodarzami byli wykładowcy i studenci Wydziału Medycznego Uniwersytetu Rzeszowskiego.
Radiologia to jedna z najszybszych dziedzin w obrębie medycyny i rozwija się niezwykle dynamicznie. W związku z tym cały czas przybywa wiedzy, trzeba się szkolić, trzeba zdobywać nowe doświadczenia. I to jest ważne, żeby to zdobywanie nowych doświadczeń zaczynało się już na poziomie studiów.
To jeden ze sposobów na poszerzanie wiedzy i teoretycznej, i praktycznej, związanej z badaniami obrazowymi, takimi jak rezonans magnetyczny czy tomografia komputerowa, oraz z radioterapią, czyli leczniczymi naświetleniami stosowanymi głównie w onkologii. Część wykładów oraz prezentacje przygotowali sami studenci, a gośćmi specjalnymi byli lekarze z doświadczeniem klinicznym i naukowym. Niewielka gmina Nozdrzec buduje jedenaście mieszkań socjalnych. To potrzeba chwili, bo na wsi przybywa ludzi starszych, którzy sami nie są w stanie utrzymać domów. Ale ta forma pomocy skierowana jest również do rodzin wielodzietnych i rozbitych z powodu różnego rodzaju kryzysów. Już za niespełna rok najbardziej potrzebujący mieszkańcy gminy zamieszkają w nowych lokalach. Będą miały obniżony standard, ale to po to, żeby także czynsz był niższy, o połowę.
Mieszkania socjalne w wiosce Wesoła powstają w tym budynku. Kiedyś był tu ośrodek zdrowia, potem niepubliczny zakład opieki. Od kilku lat budynek stał pusty i niszczał. Na jego remont gmina przeznaczyła ponad milion sześćset tysięcy złotych. Wsparcie przyszło też z Unii Europejskiej. Całkowicie przerobione wnętrze i nadbudowane poddasze zamienią się w mieszkania dla najbardziej potrzebujących rodzin i ludzi samotnych.
Dla jedenastu mieszkań jest to rozpiętość powierzchni od czterdziestu chyba ośmiu metrów do sześćdziesięciu ośmiu metrów.
Standard tych mieszkań nie będzie wysoki, na przykład łazienki na korytarzach będą wspólne, ale gmina tak zaplanowała te inwestycje, by przyszłych lokatorów było stać na zapłacenie czynszu, obniżonego o połowę, bo trafią tu najbiedniejsi.
Coraz większe problemy w naszej gminie są z osobami, które nie mają konta własnego lub którym to są osoby samotne, starsze, którym po prostu sypie się dom. Stąd musimy zabezpieczyć tego typu obiekty. Także i z rozbitych rodzin są osoby, rodziny, matki z dziećmi, które nie mają dachu nad głową.
Wszyscy, którzy tu trafią, są podopiecznymi Ośrodka Pomocy Społecznej w Nostrzu, między innymi rodzina Stodolaków z Wesołej.
Teraz mam dzieci sześcioro i jedno w drodze. To będzie siódmero.
Czyli rodzina będzie miała wkrótce dziewięć osób w sumie.
Tak, tak.
Na razie rodzina Stodolaków mieszka w niewielkim lokalu. W przyszłym roku przeprowadzi się do nowego, większego mieszkania, już z centralnym ogrzewaniem. Warunki życia poprawią się wszystkim, którzy znajdą tu nowy dom. Obok bloku socjalnego powstanie plac zabaw dla dzieci i miejsce do odpoczynku dla najstarszych lokatorów.
W Rzeszowie padł dziś kolejny rekord frekwencji w biegach ulicznych. Tym razem wystartowało prawie dwa tysiące osób. Większość wybrała dystans półmaratonu. Bezkonkurencyjni byli zawodowcy z Kenii, ale zdecydowana większość uczestników to amatorzy. Biegamy nie dla finansowych nagród, ale dla satysfakcji, dla zdrowia. No dobrze, i dla takich medali.
Niedzielna rekreacja nad Wisłokiem? Można i tak, ale dziś zdecydowanie więcej było biegaczy. Razem tworzyli nie tylko imponujący widok, ale już na starcie pobili rekord.
Kolejny rekord frekwencji, tu w dwóch biegach praktycznie prawie dwa tysiące osób wystartuje.
Wystartowali najpierw na pięć kilometrów. Jedni po rekordy i nagrody, większość, tak jak sześćdziesięciosześcioletni pan Jerzy, tak po prostu, dla siebie.
Lepiej się czuję. Nie trzeba mi żadnej, wie pan, innych spraw gimnastyki, tylko bieg jest najlepszy.
Tak pomyślałem sobie, żeby coś w takiej końcówce tego życia coś zrobić dla siebie. Brzuch zaczął rosnąć i, i polecam, polecam.
Człowiek się, jak się rusza, kręgosłup go nie boli. Jest bardziej sprawny fizycznie. No i kiedyś pomoże wnukom.
W biegu na pięć kilometrów wygrał Ukrainiec Paweł Olinik. Aż tysiąc pięćset zawodników wystartowało w rzeszowskim półmaratonie.
To na pewno cieszy. Coraz mniej ludzi wybiera się do galerii, coraz więcej na zakupy, coraz więcej ludzi wybiera się po prostu na biegi.
Wygrał Kenijczyk Kiptum Hilary Kimayo. Trasę półmaratonu pokonał w godzinę pięć minut i czterdzieści dziewięć sekund. Najlepszy Polak Paweł Ochał z Bydgoszczy był trzeci. Wystartowała także lekkoatletka, olimpijka z Pekinu Anna Rostkowska. Kocha biegać i przekonuje, że to najlepsze, co możemy zrobić dla siebie.
Tylko właśnie musimy sami o to zadbać. Jeśli zadbamy o rekreację, o ruch, to będzie zdrowie, a do tego dołożymy trochę diety, to po prostu będziemy zdrowsi.
Pani Zofia Turosz ma siedemdziesiąt osiem lat i dziś ukończyła bieg na pięć kilometrów.
Słuchajcie, to jest najpiękniejszy sport, jaki może być w życiu. Bieganie. Biegam od, od, mając szesnaście lat.
Kolejne bieganie w Rzeszowie jedenastego czerwca.
A teraz rywalizacja sportowa zupełnie na serio. Hokeiści U K S-u Niedźwiadki Sanok bez medalu Mistrzostw Polski Młodzików, który dziś zakończył się w hali Arena. W spotkaniu o trzecie miejsce zespół gospodarzy przegrał z Polonią Bytom dwa do czterech.
W meczu półfinałowym Sanoczanie potykali się z faworytem turnieju Sokołami Toruń. Niedźwiadki podjęły walkę, ale rywale z Kujaw byli skuteczniejsi. Wygrali pięć do dwóch, pozbawiając tym samym gospodarzy prawa gry w finale turnieju. Ciekawostką jest fakt, że zespół z Torunia prowadzi były hokeista S T S-u Wojciech Milan, a w drużynie gra sanoczanin Maciej Witan.
Mecz był bardzo zacięty, mi się wydaje, lecz zdobyliśmy szybko dwie bramki i udało nam się prowadzić grę. Później weszły w nasze szeregi jakieś takie trochę rozluźnienia i z- zrobiło się trochę nieprzyjemnie, bo straciliśmy dwie bramki w osłabieniu, ale doprowadziliśmy ten mecz do końca.
Daliśmy serce na lodzie, Ca- cała drużyna zagrała na sto procent. Nie udało się, Toruń popełnił mniej błędów. Strzelili więcej bramek, taki jest hokej.
W niedzielę młodzi sanoczanie stanęli do walki o trzecie miejsce w mistrzostwach i brązowy medal. Niedźwiadki za rywala mieli bytomską Polonię i to spotkanie także zakończyło się porażką gospodarzy. Sanoczanie przeżyli dramat, prowadzili dwa do zera, ale rywale triumfowali w końcowym rozrachunku cztery do dwóch. Tym samym Niedźwiadki uplasowały się na czwartym miejscu w turnieju.
To już jednak była rozgrywka o trzecie miejsce, wszyscy dawali siebie wszystko. U nas w drużynie też i nie mogę niczego naszej drużynie zarzucić. Wiem, że każdy zostawił serce na lodzie i nie mógł nic więcej.
W dwudziestej trzeciej rundzie trzeciej ligi piłkarskiej ciekawie zapowiadał się mecz w Krośnie, gdzie Karpaty podejmowały J K S Jarosław. Obydwie ekipy w poprzednich rundach ogrywały w Ostrowcu lidera rozgrywek drużynę K S O. Teraz zagrały na remis. Z gry zwłaszcza w drugiej połowie więcej mieli krośnianie. Rywali od porażki ratował najpierw słupek po strzale Cempy, za chwilę bramkarz Jarosławian wybijając strzał Stepankowa.
Widać było, że drużyny nie chciały przegrać, tak? Chcieliśmy, wiadomo, coś tam strzelić, no ale, ale mówię, kiedy dwie drużyny, jak miały sytuację, to nie, nie po jakiejś tam super sytuacji, które sobie stworzyły, tylko po błędach jakichś tam pojedynczych obrońców.
Zabrakło nam troszeczkę tej, tej, tej takiej dynamiki odpowiedniej, żeby, żeby stworzyć sobie jeszcze jedną sytuację albo żeby wykorzystać te, które, te, które były. No, trzeba przyznać, że, że był to naprawdę mecz dwóch zespołów o, o dużym potencjale.
Resovia po wyjazdowym zwycięstwie w Trzebini ma już tylko trzy punkty straty do lidera tabeli. Stal Rzeszów zremisowała z Sołą i traci do pierwszej drużyny siedem punktów. W drugiej lidze siatkarek w trzecim meczu finału siatkarki mieleckiej szóstki poniosły trzecią porażkę. Podopieczne trenera Romana Murdzy przegrały z drużyną tarnowskiego P W S Z-u zero do trzech. Mielczanki zakończyły rozgrywki na drugim miejscu, ale obydwie drużyny grać będą dalej o awans. W tym pojedynku trener gospodyń dał szansę gry juniorkom szóstki, które niebawem rywalizować będą w finałach Mistrzostw Polski w swojej kategorii wiekowej. Dlatego też rywalizacja przebiegała pod dyktando tarnowianek.
Zespół osiągnął maksa i w rozgrywkach juniorskich, bo weszliśmy do finału, i w rozgrywkach seniorskich, bo gramy dalej o pierwszą ligę. A te mecze o niczym nie stanowiły. Te mecze po prostu tylko wyznaczały drużynę przeciwną do dalszych gier.
W finale Mistrzostw Polski Mielczanki zagrają w najbliższy weekend. Ich grupowym rywalem będą Impel Wrocław, B K S Bielsko-Biała i gospodynie zawodów Atom Malbork.
No i to był też ostatni gwizdek w aktualnościach. Dziękuję za spotkanie. Spokojnego wieczoru i do zobaczenia.